Ja idę z tamburiną. Dobra. Bo przydałby się taki głos. Ciepły głos.
Już, już, tylko
I adres.
Ja bym jednak ten gaj zaśpiewał, no. Zobaczymy.
Zgadzają się numery, które mamy. Czekajcie, wydublował.
Spróbujemy jedno.
Będziecie śpiewać, jak kamera podejdzie na panią, a pani a, a nie, nie wie jakie słowa, to musi
Znamy,
Ona zna, tylko musi trzymać.
Ja zawsze muszę mieć słowa.
Dobra, jedziemy, słuchajcie, bo nie ma czasu. Trzy, cztery.
Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłabym środy, pościłabym środy, pościłabym piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Z tamtej strony wody kapusteczkę sadzą, jeszcze nie urosła, już się o nią wadzą. O Jasiu, mój Jasiu, nie jedźże ty tędy, bo byś mi połamał rozmarynu rzędy. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Rozmaryn połamiesz, lawendę podepczesz, zdradziłeś mnie, Jasiu, a teraz mnie nie chcesz. Bodaj ciebie, Jasiu, słoneczko spaliło, kiedyś mnie miał pojąć, zdradzać nie trzeba było. Niech go Pan Bóg skaże na upamiętanie, żeby Każdy rozumiał, co znaczy kochanie. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki.
No, bo tak miałaś paseczkę, teraz tutaj wiesz,
Gotowałabym ci strawę, mężu drogi, ale nie mam z czego, bo żeś ty ubogi. Biednyś ty, biedna ja, biednyś ty, biedna ja, garnek daj, uhaha, będzie strawa gotowa. Biednyś ty, biedna ja, biednyś ty, biedna ja, garnek daj, uhaha, będzie strawa gotowa. Dałeś ty mi garnek, ale jest dziurawy. Jak mi w takim garnku nagotować strawy? Dziura tu, dziura tam, dziura tu, dziura tam, gotuj sam, uhaha, może tobie się uda. Dziura tu, dziura tam, dziura tu, dziura tam, gotuj sam, uhaha, może tobie się uda. Dałeś mi kociołek, żeby się nie kłócić, lecz co ja mam miły do kociołka wrzucić. Mięsa daj, warzyw daj, mięsa daj, warzyw daj, wody wlej, uhaha, będzie strawa gotowa. Mięsa daj, warzyw daj, mięsa daj, warzyw daj, wody wlej, uhaha, będzie strawa gotowa. Wracam wnet, uhaha,
Wracam wnet, uhaha. No.
No.
Poczekaj, Hanka, tamu chrustu, tamu chrustu, tamu chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. Poczekaj, Hanka, tamu chrustu, tamu chrustu, tamu chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. A co, a co, a co, a co? Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc. Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc. Kiedy mi mama zakazała, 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 żebym z tobą nie bywała, nie bywała, bęc. Kiedy mi mama zakazała, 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 żebym z tobą nie bywała, nie bywała, bęc. Czemu, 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 Tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bęc. Tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bęc. Pójże głupia, nie bójże się, nie bójże się, nie bójże się, pójże zosik, dam ci w lesie, dam ci w lesie, bęc. Pójże głupia, nie bójże się, nie bójże się, nie bójże się, pójże zosik, dam ci w lesie, dam ci w lesie, bęc. A co, a co, a co, a co? Białe duże jajo kurze, jajo kurze, jajo kurze, białe duże jajo kurze, jajo kurze, bęc. Białe duże jajo kurze, jajo kurze, jajo kurze, białe duże jajo kurze, jajo kurze, bęc.
Teraz jest przygrywka? Pamiętajcie, pamiętajcie, że jest
Piękni mama nie było przy...
No widzisz, bo jestem nieobeznana z mikrofonem, no. Tak są próby, no to powinna... Nie, wystarczy jakby, nawet jak
Zaraz się, zaraz się umówimy i się będziemy obeznawać. Cicho dziewczyny, będziemy się obeznać z mikrofonem.
Ale bez tego,
Też, tak, trójkę zawsze zabawnie.
Ale ten mikrofon taki duży.
Ale tak, nie ten można się w czasie śpiewania odwracać do koleżanki trochę coś, żeby nie stać jak ja chcę. Tak sobie taka imprezka.
A gdzie pan alkohol?
Chodźcie teraz troszeczkę w tą stronę. O, tu, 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 przy tej róży.
A nie może ktoś mu parasolki trzymać tak, żeby nie było go widać? Z altanki, z altanki.
Jak mi ręka sięgnie, tam jest czarno.
O, o, tu, tu, Żebyś tak sobie złapał.
A tutaj, tak?
Okej. Okay. Tutaj cały temat. Wiesz co, to ja i tak będę tu bardzo szeroko, bo to dźwiękowo raczej drugi albo trzeci. To jako próbę traktuję, także rób sobie jak chcesz, a ja będę to... Tak wchodzę? Cwaniak stanął sobie na górze. <laughs> Leci. Dobra, tak jest?
Dobra, tak, nie zmieniajcie.
Tak, jeśli powiesz to.
Pamiętajcie, liczy się, liczy się każdy początek.
Poszło.
Proszę myśleć o, o każdym pierwszym, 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 pierwszym słowie każdej zwrotki.
Dobra. Panowie i panie, albo panie i panowie, jesteśmy gotowi. Proszę bardzo, akcja. Z uśmiechem.
Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłabym środy, pościłabym środy, pościłabym piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Z tamtej strony wody kapusteczkę sadzą, jeszcze nie urosła, już się o nią dadzą. O Jasiu, mój Jasiu, nie jedźże ty tędy, bo byś mi połamał rozmarynu grzędy. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Rozmaryn połamiesz, lawendę podepczesz, zdradziłeś mnie, Jasiu, a teraz mnie nie chcesz. Bodaj ciebie, Jasiu, słoneczko spaliło, kiedyś nie miał pojąć, zdradzać nie trzeba było. Niech go Pan Bóg skaże na upamiętanie, żeby każdy rozumiał, co znaczy kochanie. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki.
Tylko spaczymy, czy nie spaczymy?
Coś tam sobie mogą coś szeptać, ale to może
Nie wpinać się?
Chyba nie, nie wiem.
Gosia, to ja się nie wpinam teraz, tak?
Tak, bo tutaj jest tylko obrazkowo. Dopiero jak ja podejdę, to możesz... Chcesz mnie podpiąć? Czy...
Nie, no to już jesteście w trójkę, no to będę tyczkował, także.
No, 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 dokładnie. No, no, dobrze.
Czekaj, bo ja...
Ja widzę, że nie tylko piosenki ludowe są pani fascynacją, ale krosno. Co było pierwsze?
Pierwsze, pierwsze była pracownia, którą kilimów założyłam. Pracowałam dziesięć lat, wykształciłam siedem uczennic. Uzyskałam w trakcie, w trakcie tej pracy tytuł mistrza rzemiosł artystycznych nadany przez ministra kultury i, i sztuki. Ale niestety był, zakończył się pewien okres w moim życiu i kilimy po, po prostu odłożyłam. Ale wracam bardzo często do tkania, sprawia mi to wielką przyjemność. Jak kwitną kwiaty w ogrodzie, chodzę, spaceruję po ogrodzie, wtedy są inspiracją do tego, co bym chciała narysować, zaprojektować i potem utkać.
A teraz jest śpiew...
Poczekaj, trochę posłuchasz, pierw posłuchaj.
Mhm. Mhm. Dobrze.
I.
A teraz jest śpiewanie w zespole.
A teraz jest śpiewanie w zespole, tak. Przeszłam na emeryturę i...
A teraz jest śpiewanie w zespole i zapraszam na herbatkę, dobrze? O, coś
Aha, dobrze, dobrze.
To jeszcze raz zadasz pytanie.
takiego, dobrze? Dobrze. A teraz jest śpiewanie w zespole.
Tak. I serdecznie zapraszam na kawkę, na herbatkę, porozmawiamy o zespole.
Dziękuję bardzo.
Lubelskiego, także kawałek Polski trzeba było przejechać, żeby tu się znaleźć. Ale myślę, że ktoś tam tymi naszymi krokami kieruje i że po coś tu zostałam przysłana. Może właśnie po to, żeby trochę rozśpiewać to środowisko, bo to
Ciemno, ciemno jest wideo. A gdzie próbujecie sobie?
Żyjecie?
Tutaj możemy.
No, no. No wiecie, co
Może jakąś lampkę dopalimy.
Będziemy ćwiczyć to, co nie wychodzi. To jest normalna próba.
Czyli jajo kurze? Jajo kurze. Tak. To poczekać, proszę poczekać.
Jeszcze to? Dobrze, uwaga. Będzie przygrywka i proszę pamiętać o równych zajściach, żeby, żeby nie było, że jest tak zwany karabin maszynowy, pak, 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 pak i ten, tylko wszyscy wchodzimy razem. I myślimy o pierwszych słowach każdej zwrotki. Proszę uwagę.
Poczekaj, Hanka, tam u chrustu, tam u chrustu, tam u chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. Poczekaj, Hanka, tam u chrustu, tam u chrustu, tam u chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. A co, a co, a co, a co? Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc. Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc.
Słuchajcie, jest, jest nierówno.
Poczekaj, Hanka, tam u chrustu, tam u chrustu, tam u chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. Poczekaj, Hanka, tam u chrustu, tam u chrustu, tam u chrustu, przyniosę ci coś z odpustu, coś z odpustu, bęc. A co, a co, a co? Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc. Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, bęc. I mi mama zakazała, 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 żebym z tobą nie bywała, nie bywała, bęc.
Stop, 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 stop. To nie może być takie połączenie.
Zakazała, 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 żebym z tobą nie bywała, nie bywała, bęc.
Dobrze.
I mi mama zakazała, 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 żebym z tobą nie bywała, nie bywała, bęc.
Uwaga, czemu, czemu, czemu?
Czemu, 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 czemu? Cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bęc. Tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 tara, tara, bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bęc. Pójże głupia, nie bójże się, nie bójże się.
Stop, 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 właśnie. Pamiętajcie, proszę myśleć o tekście, a nie o tym, co zrobić mężowi na obiad jutro. Jak jest, jak jest... Pójdzie głupia, nie bójże się, nie bójże się, nie bójże się. Pójdzie coś i dam ci w lesie, dam ci w lesie, bęc. Uwaga. Proszę, proszę o ciszę. Uwaga.
Pójże głupia, nie bójże się, nie bójże się, nie bójże się, pójże coś i dam ci w lesie, dam ci w lesie, bęc. Pójże głupia, nie bójże się, nie bójże się, nie bójże się, pójże coś i dam ci w lesie, dam ci w lesie, bęc. A co, a co, a co, a co? Białe duże jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe duże jajo, kurze jajo, kurze, Białe kurze jajo, kurze jajo, kurze jajo, kurze, białe kurze jajo, kurze jajo, kurze bez.
Do tego zespołu, znaczy przyjechała i poszła na próbę. No i później dziewczyny mówią, no przyjeżdżasz, no też bądź. I szczerze mówiąc jestem dumna, że, że jestem w tym zespole i cieszę się bardzo, bo no je, pochodzę ze Zbytowej i przyjeżdżamy na próby, ja i na często od, wracam.
Powolutku.
A ty gdzie tam, co? A ty gdzie tam łazisz?
Ej, tam jest
Można siąść na tym.
Ej, tam jest nasz...
Ale machajcie!
To ja biorę urlop na żądanie dzisiaj w nocy.
A jak podczas śpiewania spadnę?
O, jeszcze nie było, żeby ulala! Operator przybijał.
Na krzyż z nim, na krzyż!
To już nie operował.
Dlatego tak się rwał do tej stoły.
To było miało ręce i nogi. O, ma wszystko na miejscu? Na miejscu. Ja się wybrudzę, nie?
Oj tam, oj tam.
Z tyłu i
Szkoda, że nie mamy takiej związanej ze słomą sianem jakiejś piosenki. Jedzie
Śpiewamy trzy razy to samo.
Jedzie na traktorze.
Ustalone jest, co śpiewamy i koniec.
Białe
Proszę bardzo.
Pracy.
Wersja, wersja pierwsza. Chłopiec młody,
Wiktoria, pobiegnij do swojego mieszkania i tam jest segregator ze słowami. Przyjdź, ale tak na jednej nóżce. Uważaj na ulicę. Będziemy zaczynać.
To jak pięknie.
Nie,
Może być?
Super! Ale tak może ma być, nie?
Oglądajcie.
Tak lepiej? Tak, no to dobrze.
Uwaga.
Niech będzie tak.
Uwaga, przygrywka.
Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłaby w środy, pościłaby w środy, pościłaby w piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki.
O, dawać kurę!
Skorupkę znalazłem.
Niech pan zobaczy, kura sama wychodzi.
W porządku. Dobra,
Jajko zniosła.
Cisza na planie.
Ja, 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 ja startuję, dobrze?
Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłaby w środy, pościłaby w środy, pościłaby w piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Z tamtej strony wody kapusteczkę sadzą, jeszcze nie urosła, już się o nią wadzą. O Jasiu, mój Jasiu, nie jedźże ty tędy, bo byś mi połamał rozmarynu grzędy. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Rozmaryn połamiesz, lawendę podepczesz, zdradziłeś mnie, Jasiu, a teraz mnie nie chcesz. Bodaj ciebie, Jasiu, słoneczko spaliło, kiedyś mnie miał pojąć, zdradzać nie trzeba było. Niech go Pan Bóg skaże na upamiętanie, żeby każdy rozumiał, co znaczy kochanie. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty, boś ty młodziusieńki.
Uwaga. Proszę bardzo.
Ale gdzie ja tam?
Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłaby w środy, pościłaby w środy, pościłaby w piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Rozmaryn połamiesz, lawendę podepczesz, zdradziłeś mnie, Jasiu, a teraz mnie nie chcesz. Bodaj ciebie, Jasiu, słoneczko spaliło, kiedyś nie miał pojąć, zdradzać nie trzeba było. Niech go Pan Bóg wskaże na upamiętanie, żeby każdy rozumiał, co znaczy kochanie. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żeby ja go dostała, pościłaby w środy, pościłaby w środy, pościłaby w piątki, żeby ja się wydała na zielone świątki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Z tamtej strony wody kapusteczkę sadzą, jeszcze nie urosła, już się o nią wadzą. O Jasiu, mój Jasiu, nie jedźże ty tędy, bo byś mi połamał rozmarynów rzędy. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja ciebie polubiła, a ja ciebie polubiła, boś ty młodziusieńki. Oj, gaj, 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 zielenieńki, a ja